Żołnierzy Wyklętych, bohaterów antykomunistycznego ruchu, dzięki któremu jesteśmy wolni. Prośmy dla żywych o Boże błogosławieństwo, dla zmarłych o radość życia wiecznego, by mogli cieszyć się oglądaniem Bożego Oblicza. Na tej Eucharystii bardzo serdecznie witamy pana starostę Waldemara Lankowskiego, przewodniczącego Rady Powiatu i prezesa Malborskiego Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego pana Piotra Szwabowskiego, przewodniczącego Rady Miasta pana Tadeusza Woźnego, pana Roberta Jendrosa, prezesa Stowarzyszenia Historycznego imienia 5. Wileńskiej Brygady Armii Krajowej.
Tysięcznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i strzegą moich przykazań. Nie będziesz wzywał imienia Boga Twego Pana do czczych rzeczy, gdyż Pan nie pozostawi bezkarnie.
11 marca w kościele Św Jana na Starym Mieście odbyła się msza w intencji Żołnierzy Wyklętych. Udział wzięli m.in. uczniowie malborskich szkół, które wystawiły poczty sztandarowe, malborski oddział Związku Strzeleckiego oraz członkowie Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznej Marienburg, którzy wystawili wartę honorową. Po mszy nastąpił Marsz Pamięci pod kamień upamiętniający Żołnierzy Wyklętych.